Zaraz wam wszystko wytłumaczę, dajcie mi chwilę. Dobra, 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 dobra. Okularki wymyte, bo takie troszeczkę były takie niezbyt ten. Tam odcinek z matką to... O, ale... Ale.
Rubinowa dzień dobry, taki ona dobry początek 50 zł.
Ale. Aha, bo blikiem, dobra, okej. Dobra, dobra. I było właśnie taka jakby scena wycięta, że on jakby tak krzyczał i płakał jednocześnie. Nie było takie, wiesz, takie, że kurwa, że teraz wrzesień, nie? I ktoś tam mi napisał na DM-ie, wiesz co, LJAY, nie marudź, ty przynajmniej nie musisz iść do szkoły, nie? I ja mówię, ja pierdolę, dziecko, wow! Moniczka! Wow! I mamy percencik!
Moniczka z jakiej strony polecasz kupić MC Premium i poproszę kolor czarny, jeżeli
Ale nadal top 1. Tak.
No, Rubinowa.
masz, a jak nie to
Polecam MC Premium.
<laughs>
Ja kupiłem kiedyś dawno, dawno, dawno temu na Allegro, ale teraz szczerze powiedziawszy to kupowałbym normalnie z oficjalnej strony Minecrafta, ewentualnie z jakichś takich stronek sprawdzonych z kluczami.
czerwony XD. Pozdrawiam i bicek dla CB 50 zł.
Dlatego nie chodziłem. Jeszcze wrócić, skopać go i tak w sumie no. Dlatego nie chodziłem. I Marysia, dziękuję za superczacik!
Zdenek top 1 moje i 10 łącznie ode mnie Mati to
10% łącznie ode mnie,
Jak
za przegrany
Mati, to ja
mogłeś?
zakład Zozo wygra zakład 100 zł.
przegrany zakład Zozo wygrałem <laughs> zakład. Dziękuję, Zdenek, widzę dla ciebie pozdro, stóweczka wleciała! Woohoo! Czyli tak, cobwebów mamy 51. Mamy sobie nożyce na później w razie czego.
W ogóle muszę ci później przesłać, Mati, i
Bliska jesteśmy najlepsi. Dziękuję, Dokneses 1337. Co, słucham, słucham?
mówię, że zaraz ci mogę przesłać zdjęcie na Facebooka, jak chcesz, jak kuzynka namalowała ciebie i Patty w ogóle.
Spoczko. Jaki mam proces?
O nie.
Zdenek bo mogę XD 50 zł.
I percent wleciał! I Big Dodo, poproszę na czacie, moi drodzy.
Walcz, lubi, walcz.
Biedny pluszak. Nie, tam pluszak, to on tam, wiesz, on tam nie czuje nic tam, wiesz.
Ale o co ci Rubinowa chodzi?
O ten tramwaj to nie chodzi.
Dobra, gitara. Gdzie by... Przede wszystkim tak, ja bym zrobił gitarę stojącą, bo jak ją zrobię...
No właśnie.
Co jest? Kurwa! Halo! A kto to wysyła?
Rubinowa Rubi wywalac 50 zł.
A kto to wysyła, skoro to nie Rubinowa? Halo! Ha, ha, ha.
Słuchać.
No, mów.
No to zobaczymy, czy działa.
No mów. No mów.
Nie, nie działa!
Tak, sprawdź.
Nie, cicho, nie działa. Dobra, gitarę chcę zrobić...
A ja mam pytanie, czemu ty się denerwujesz, że nie działa?
Kogoś tu chyba po... Ja pierdolę!
Przecież
Ale on się nie denerwuje. O kurwa.
jak działa, to tylko więcej pieniędzy do
O ja
Wie, Nie, drewniana koza, on se żartuje. O nie, Rubinowa biedna.
Ile?
O kurna.
Zdenek Klub działa 500 zł.
To jest 500
To ile live'a przedłużyło?
No kolejne 2% wbiło. Nie, już 3, nie ma.
tysięcy złotych?
No.
To wygrał w Totka.
Aha, rób, okej, teraz jest rób.
Rób Team Rubinowa, dawajcie bijemy Zdenka, kobiecie nie da wygrać nikogo.
Tylko żeby być w teamie, to trzeba dać pełny nick.
100 zł.
Rubiny, dokładnie.
Bo jest sam Rub, a nie Rubinowa, więc...
I nowa jeszcze zgubiłeś, tak?
No. Nawet wyjdzie wam lepiej, że nawet jeżeli tych procentów tak nie będzie wbitych, to i tak... Będę... Oj, Rub... I Rubin, no teraz Rubin, no wyszło, teraz wyszło.
Rubinowa sorry pomyłka team Rubinowa jemy Zdenka na klepę.
Teraz wyszło.
100 zł.
<laughs> Ktoś tu ma fajne, masz pięknego wielbiciela Rubinowa.
Dziękuję bardzo, Misiu, dla ciebie, pozdrawiam serdecznie. Na nowy komputer, nie no, komputer mam, więc to jest takie troszeczkę... Rubinowa po raz... Ło, przebili! O kurna! Wow!
Jej!
Wow! Co?
W końcu.
Rubinowa ja co problem masz kobiecie nie dać topki raz chociaż pozdro Monia P 100 zł.
O kurde! Ty, to jakby tamta stuwa była, to by było 8 stów łącznie. Ja pierdyle, to więcej niż ja myślę, ja liczę. What?
Zozo wbiła, Zozo wbiła.
3, czekaj, tu miało być 3, tu miało być... Nie mam siekiery. Nie.
Za mało Jackowi płacisz.
<laughs>
Dobre to. O nie.
Ty, ale wyobrażasz sobie takie, wiesz, ja mówię do Donate'a, nie, Jacek tam czytaj, ale Jacek nagle, nie, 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 nie czytam, za mało mi płaci. Rubinowa! I parę... Monia, ty to będziesz musiała dobrze podziękować.
Rubinowa Monia ty to będziesz musiała dobrze podziękować po 100 zł.
Ja nie wiem, co ci się oddupca w ogóle, ej.
Co się dzieje?
I wysłałem.
No.
Powiem wam, teraz mam pewność, że piekarnik klub podłączył się
Rubinowa, znaczy team, nie wiem, Rubinowa czy team, nie wiem.
Rubinowa ludy no co wy nie chcecie mieć 12H live z MC wbijacie 100
84%. Rubinowa.
Cześć, jest plus 1, tak?
i mamy 12 HP 100 zł.
Procent? Dobrze mówię?
84 jest.
Bo było 83, tak?
No.
I przerąbane, no.
Powiem tak, nie najlepiej wyglądało to, jak stałeś.
Rubinowa!
LJ, nie najlepiej
Co jest,
Rubinowa dawać lody i mamy
wyglądało to, jak
kurna?
top 2 dla Rubinowej 100
stałeś przed kamerką i zacząłeś się
Nie wiem,
zł.
masować po tyłku.
ale polecam się dowiedzieć.
<laughs> Wiem, że to dziwnie wyglądało, ale to nic nie poradzę.
Ja ta...
What the fuck?
Error?
Come on!
Miało
Error.
1/4.
Solidny error.
Dobra 14 celów bite.
O ja
2
Małe luje wbijać cel każdy po 3 zikowy sklei mamy 100 celu 400 zł.
2% wbiły teraz, nagle już teraz znowu. To nieźle. Kogoś tu chyba po... Jezus Maria! Ja
To się odpierdziela, nie, nie.
Co to się stanęło?
Rubinowa Kim Rubinowa.
Co?
Ale...
Ja zaraz, poczekaj, czekaj, tu.
Co tu się odpierdala?
Surprise, motherfucker!
Jesteście kozaki!
Skrzacior
O Jezus Maria, czekaj, ja muszę się wyciszyć, ja muszę se przeklnąć. <laughs> Dobra, już.
Skrzacior, zadam ci tylko takie jedno pytanie.
Co tu się odpierdala?
Surprise, motherfucker!
Skrzacior rządzi.
O Jezus Maria, mi się źle zrobiło.
1000 złotych.
Ja cię luju ukatrupię.
Aż mnie dreszcze przeszły.
Mnie też. Zdecydowanie mnie też.
Nie było mnie przez chwilę, bo patrzyłem nie tam.